Cześć, witam Was na moim kanale. Dziś będziemy siać groch, cukinię i ogórki na flance. Tak jak widzicie, tutaj już kapusta swoje odstała. Tak więc siejemy kolejne warzywa. Tak samo jak przy kapuście, musicie sprawdzić po prostu, od kiedy można siać. Tak jak tu widzicie, groch pod osłonę już marzec. Groch nawet do ziemi można w marcu siać. Ja bym nie, ja bym nie ryzykował z tak szybkim siewem, ponieważ to może, moim zdaniem jest zbyt szybko. Wzejdą nam flance, a w koniec kwietnia, maj zawsze są zimne ogrodniki, dlatego lepiej jest się chwilę wstrzymać. Jeśli mamy siać, to już nie do gruntu, tylko do doniczek. Cukinię tak, cukinię tak samo, to choć tu jest nawet wyszczególnione, że siejemy w kwietniu do, na rozsady. I tak, napełniamy nasze doniczki. Nie jest to jakieś bardzo ciekawe i widowiskowe, dlatego zaraz ja to nasypię wszystko i widzimy się po krótkiej przerwie. Takie mamy przygotowane już. Na pewno wielu z Was się zdziwi, że cukinię będę siał do takiego pojemniczka. Powiem Wam tak, mi to nie przeszkadza, bo mianowicie mi chodzi o to, żeby ona wzrosła. Cukinię w maju i tak będziemy przesadzać, a prawda jest taka, że czy tak do takiego pojemnika, <coughs> czy do doniczek, i tak zawsze jest wybierana jedna, jedna silniejsza, silniejsza, ładniejsza sadzonka, która wzejdzie. Dlatego, bo do takich sadzonek, do takich doniczek powinno się po dwa ziarna siać. Tutaj nie ma tego problemu. Robimy sobie dziurkę na około dwa centymetry. Tak jak mówię, tu w tym akurat przypadku nie trzeba jakoś bardzo, bardzo uważać. Ja też tutaj wkładę o po dwa. Już widzę, że będę miał trochę za mało dziurek, ale to zaraz dorobię. Tak jak mówię, przy cukinii przeważnie ci, co się zajmują tym zawodowo, oni też tak robią, że w każdą doniczkę sieją dwa nasiona, a wtedy jak widzą, że któreś jest mocniejsze, któreś słabsze, po prostu jedno, jedno sadzą, a drugie już wyrzucają. O, tak mamy na około dwa centymetry wsiane. Zasypujemy i gotowe. W takiej doniczce będziemy siać groch.
I tak samo jak z przy cukinii, nie trzeba jakoś bardzo się starać. O, tak robimy dziurki, nawet palcem zwykłym, tak jak ja. Tak, tak, tutaj jeszcze o jeden, z dwa. Jak nam to wyrośnie, to po prostu flance sobie podzielimy bez najmniejszego problemu. To podłoże jest dość fajne, ponieważ ono nie jest jakoś bardzo zwarte, tak jak, tak więc jak zacznie nam to wszystko ładnie rosnąć, będzie można to bez problemu wszystko podzielić. Dlatego mam nadzieję, że te moje uwagi też Wam pomogą, ponieważ na niektórych kanałach tematycznych jest tak, że wszystko trzeba robić dokładnie w pojedyncze doniczki, wszystko idealnie. Moim zdaniem to jest błąd. Można zasiać czy to groch, czy, o, czy cukinię w takie właśnie pojemniki. Tu jest doniczka, tu jest jakiś tam pojemnik, nawet nie wiem po czym. Tak jak mówię, jak nie ma miarki, możemy tak włożyć. Tutaj z tym grochem. Ach, za chwilę położę. Tak. O, tak. Już mamy miarkę, groch siewny łuskany. Wiemy, co tu jest. Bez jakichś większych problemów. <clears throat> Na koniec tu mam trzy ogórki, ale ja będę ogórków miał więcej, tylko tutaj mam trzy. O, tak z... właściwie tu można jed-, po jednej dziurce porobić, albo tu zrobimy dwie. O, a tutaj też. Tak. Oba miejsca siewu są od siebie od-, na tyle oddalone, że jak wysiejemy, to nie będą one ze sobą kolidować. O kurczę, tu woreczek, jeszcze taki mały woreczek. To jest z zeszłego roku, co mi zostało. Muszę sobie jakiś statyw kupić, bo taka robota to powiem Wam, że jest po prostu do niczego. Tutaj trzymasz, tu nagrywasz, tu, tu siejesz. No i tak jak do ogórka po dwa, po trzy ziarenka. A to jest jedno takie pęknięte, to można dać nawet więcej.
O, ja tu robię, a nagrywam obok. Tak, a wpadło to niech jest. O. Trzy, trzy. I gotowe. Ważne jest, żeby wiedzieć po prostu, gdzie co mamy wsiane. Zasypiemy. Teraz podlewamy. No i gotowe. Mamy wsiane. Teraz czekamy, aż wzejdą flance. I ja te moje rozsadnik będę miał we folii. Dlatego też nie, nie będzie już problemu wtedy z, z hartowaniem. A jeśli wy macie jakieś uwagi, podpowiedzi dla mnie, to zostawcie je w komentarzu. Będę wam za nie wdzięczny. Mam nadzieję, że film się podobał. Zapraszam do komentowania, do subskrypcji kanału. Jeśli już zasubskrybujesz, naciśnij dzwoneczek, żeby być na bieżąco. I do następnego razu. Do następnego filmu. Na razie, cześć.